Ja nie wiem, czy to się uda, ale marzyłem o tym od dawna, żeby zrobić chór połączony Mazowsza, rodziców, no, dzieciaków oraz mnie, biednego księdza. Czy znacie taką kolędę? Spróbuję, bo jeszcze nie ćwiczyłem, ale, ale tylko. Znacie, tak? Znacie?
Znamy.
Znacie na pewno?
Znamy.
To jedną zwrotkę, żeby nie kusić losu, dobrze? Trzy, cztery.
Do Betlejem pasterze,
Grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Wysocy, młodzi, śliczni i tyle w was jakiegoś takiego światła, takiej, takiej nadziei, takiej radości jakiejś. To jest cudowne i na pewno przejdzie tutaj na, na wszystkich, zostanie z nami ta energia. Żeby się tak zbudować, żeby ten rok dwudziesty piąty w tych wszystkich tragediach, które się tu dzieją, w tych tragediach, które się dzieją na świecie w tej chwili, świat zwariował rzeczywiście, więc po prostu zostańmy przy czymś pozytywnym, jasnym i się kochajmy po prostu. Będzie dobrze. Dziękuję.
Narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod murem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod murem woły. Gdy ponad nocy ogień z obłoku, dumają pasterze w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi.
Ciemna noc wartości promienistej brodzi.
Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, gloria,
In excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli. Bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.